Słuchajcie, jeszcze jeśli chodzi o te nasze tutaj Trizacki, o których tak w sumie krótko wspomniałem, i o tych gradacjach, które są. Czyli mamy gradację 3000, mamy gradację 5000 i też mamy gradację 8000. I często się pytacie, a po co mi te 8000, a jednak do czegoś jest potrzebna? To wam opowiem, dlaczego 3M wymyślił te trzy gradacje. I w takim wielkim skrócie, jeśli chcemy zakończyć polerowanie albo etap polerowania na Trizacku 3000, no to powinniśmy użyć jednej pasty, tej białej, z białym korkiem, pod dual oczywiście, i drugiej pasty z fioletowym korkiem. Tutaj jeszcze mamy nawet takie indeksy, jak ktoś by chciał sobie poszukać to w Intercarsie. Czasami sprawia to trudności, ale jak ktoś ma katalog i wie, gdzie to szukać, to naprawdę szybko da się to znaleźć. I teraz tak, używamy Trizacka 3000, kończymy na tym. I teraz tak, jeśli to jest jakiś świeży lakier, no to używamy tego pada właśnie miękkiego z tą czarną obwódką. A jak używamy tam gdzieś taki już utwardzony lakier, no to wtedy taki stary, to możemy użyć twardszego. Widać, że on jest stosunkowo twardszy, trudniej go nacisnąć, te futerko. To taki system możemy zrobić i to potem kończymy drugim etapem, tym z fioletowym korkiem. I to jest jeden sposób na polerowanie tym systemem dualu. Drugim sposób, łatwiejszy moim zdaniem, możemy zacząć od Trizacka 3000, skończyć na Trizacku 8000 i kończymy tylko na tej paście i na tej gąbce i mamy wypolerowany element. Jeszcze mamy takiego Trizacka o gradacji 5000, jak widać. I tutaj polecam to dla tych wszystkich, co gdzieś tam odnawiają lakier stary, gdzieś tam próbują nałożyć ceramikę. To ten Trizack 5000 do tych starszych powłok. Wtedy oczywiście znowu będzie biały korek, fioletowy korek. Polecam tego Trizacka właśnie pod autodetailing. I oczywiście jak ktoś nie wie, mamy w Intercarsie też ceramiki, mamy też ceramiki natryskowe. Natryskowe, słuchajcie, tego nikt nie ma w Polsce, ma tylko to Inter Cars, mamy ceramiki natryskowe, ale o tym to za jakiś czas.